Czołem, z tej strony Red dwa z kanału Kanapowy Komandos. Witam Was dzisiaj serdecznie w drodze na Kopię Biskupią. Niedziela, postanowiliśmy ruszyć się z rodzinką na, w Góry Opawskie. Co to jest ta Kopia Biskupia? Według teorii pana, pani Kanapowej nazwa wzięła się stąd, że jakiś biskup gdzieś tam podpadł, dostał kopa i tak wysoko leciał, <laughs> że wylądował na tej górze. Oczywiście jest to teoria spiskowa, nie wiadomo tak naprawdę dlaczego tak, a nie inaczej góra się nazywa. Będziemy musieli poczytać po internetach, dowiedzieć się. Teren nie jest nam całkowicie obcy. Mieliśmy okazję być już tutaj w okolicy i zwiedzać miejscowość Pokrzywna i niebieskim szlakiem obejść ją w kółko. Dzisiaj jesteśmy, właściwie w tej chwili, jesteśmy na skrzyżowaniu szlaku niebieskiego i żółtego. Dzisiaj zasuwamy żółtym do góry, potem czerwonym będziemy wracali z powrotem, trochę trudniejszym. Ale na skrzyżowaniu szlaku niebieskiego i żółtego znajduje się Piekiełko. Film o Piekiełku, o tej trasie z Pokrzywnej znajdziecie za chwileczkę u góry, także jeżeli chcecie, zapoznajcie się, a długi nie jest, bo to jest raptem pięć minut. No a teraz mamy chwileczkę przerwy, godzinę trasy już za nami. Niedziela, więc trochę ludzi jest i łazi. Widać, że turystów pewnie na samej Kopie Biskupiej będzie sporo. Sama kopia właściwie chyba należy do Czech, dlatego też przekroczymy dzisiaj granicę. Mam nadzieję, że nie będzie to granica zdrowego rozsądku. Tutaj chyba też zaczyna się szlak wież widokowych. Tu chyba znajduje się jedna z pierwszych na trasie dalej na zachód, na, pół, na północny zachód, czyli w stronę Gór Stołowych, Gór Sowich i tak dalej, i tak dalej. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Tam za mną, powtarzam raz jeszcze, <laughs> znajduje się Piekiełko, czyli wyrobisko pokopalniane Łupka. Wygląda dość ciekawie. A my co? A my w tej chwili pięć minutek przerwy i drejemy dalej, bo ponad godzina trasy przed nami. A ponieważ, jak znam życie, nasza godzina zawsze zamienia się w trzy, <laughs> dlatego będziemy mieli jeszcze sporo drogi przed sobą. Yy, trasę zaczęliśmy, zresztą zobaczcie sobie tutaj na mapce, szlakiem żółtym, z tego względu, że jest trochę łatwiejszy do podejścia. Będziemy zaś schodzili szlakiem czerwonym. Cała trasa to jest około dziesięć kilometrów. Mam nadzieję, że damy radę.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa.
Nocka akcji łaskawa.
Żółty szlak, którym akurat idziemy, jest dość mm, mało atrakcyjny, jeżeli chodzi o widoki, z tego względu, że cała trasa wiedzie głównie przez las. Nie ma tutaj za bardzo przecinek, nie ma tutaj za bardzo jakichś polanek, żeby można było stanąć i sobie coś pooglądać. W tej chwili na szczęście <laughs> trafił się malutki wyjątek, dlatego mamy okazję znaleźć się na takim, nie wiem jak to nazwać, przełęcz? Nie przełęcz, ciężko to określić. Widok jest naprawdę fajny. Pogoda też dzisiaj na szczęście dopisuje tu z kronikarskiego obowiązku. Temperatura około dwudziestu stopni, w słońcu nawet trochę więcej. Dlatego też idzie się naprawdę bardzo komfortowo. Jedni w krótkim rękawku, ja w bluzie polarowej. No, wiadomo, termika każdego jest inna. Trasa naprawdę, powtarzam raz, po raz kolejny, jest bardzo przyjemna. Taka dość lajtowa, nie trzeba się specjalnie mordować. Chociaż są momenty, że i tak dalej, i tak dalej się zdarza. Wdrapaliśmy się na drogę Amalii nad Anusią, cokolwiek by to miało znaczyć. Wysokość pięćset metrów nad poziomem morza. Do schroniska P T T K mamy w tej chwili jeszcze jakąś godzinę piętnaście wdrapywania się, ale postanowiliśmy zrobić sobie kwadransik przerwy. Trasa dość mocno uczęszczana, chociaż nie żółtym szlakiem, tylko zdaje się, że tą drogą ludzie zasuwają. Przy niedzieli, przy ładnej pogodzie widać od razu, że trasa cieszy się dużą popularnością. Jest tylko strach, co będzie <laughs> działo się na samej górze. Z tego co czytałem, potrafi tam być niesamowicie tłoczno, niesamowicie dużo ludzi, no co powoduje pewnie jakiś tam dyskomfort w odpoczywaniu. Miejsce fajne, taka przełęcz, skrzyżowanie szlaków. Tam widzicie, mam nadzieję, Państwo kanapowi sobie siedzą i, i w tej chwili zasuwają z kanapeczkami. Mam zamiar do nich dołączyć, coś tam wtrząchnąć. Jesień. W obecnej chwili zbliżamy się powoli do miejsca zwanego kapliczką. Jest to, z tego co widzę, kamienny obelisk z, widzę z płaskorzeźbą Matki Boskiej z Dzieciątkiem Jezus. Z tego co doczytałem, jest to monument upamiętniający burmistrza pobliskiego Prudnika, człowieka bardzo zasłużonego tutaj dla okolic. Podobno on był inicjatorem budowy schroniska na Biskupiej Kopie. Miejsce jest dość takie fajne na przystanek. Można sobie spokojnie posiedzieć w słoneczku, pogrzać trochę stare kości. Straszny wiatr, nie wiem, czy będzie dobrze mnie słychać. Mam nadzieję, że martwy kotek troszeczkę szumu Zlikwiduje. A tam za mną kolejny szczyt, taki jakiś dziwnie łysy. Tam z kolei drewniana postać wędrowca, który wskazuje dalszą drogę do schroniska na Biskupią Kopę. Jeżeli chodzi o Biskupią Kopę, to w tej chwili jesteśmy już na miejscu. Tutaj przed nami wieża widokowa. Mam nadzieję, że będzie coś widać pod światło. Trochę ludzi jest, na szczęście można spokojnie sobie tutaj w tej chwili skorzystać z wieży i zobaczyć z góry panoramę Śląska Opolskiego oraz naszych braci z południowej granicy, czyli Czechów. Wobec tego idziemy kupić bilety.
Dziękuję.
W tej chwili wracamy do Jarnołtówka czerwonym szlakiem. Nie będę się w tej chwili rozwodził nad tym, że bardzo dobrym konceptem było wejście żółtym, delikatnym szlakiem, a schodzenie czerwonym, który jest naprawdę dość ciężki. Myślałem, że wchodzenie będzie ciężkie, ale chyba schodzenie będzie jeszcze cięższe. Yy, kamole, kamole, kamole. Ale czerwony szlak zapewnia nieco więcej widoków, nieco więcej yy, ciekawych jakichś tam yy, perspektyw do ogarnięcia. Mam nadzieję, że czterdzieści pięć minut, które jest yy, zaznaczone na drogowskazie, że tyle się schodzi do miejsca naszego postoju, nie za bardzo przekroczymy. No, grawitacja na szczęście pomaga, chociaż kamienie przeszkadzają, także trzeba e, walczyć jednak o to, żeby się gdzieś tutaj nie wywalić. E, jeżeli chodzi o podsumowanie, to myślę, że warto było wybrać się dzisiaj na tą niedzielną wycieczkę. Mimo tego, że jest to kawałek od domu, ale okolica niesamowicie piękna. Mam nadzieję, że moi współtowarzysze tam za mną są zadowoleni z dzisiejszej wycieczki. Jak tam wrażenia?
Super. Super.
No i myślę, że <laughs> tym optymistycznym akcentem skończymy relację na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie i tradycyjnie marynarskim ahoj żegna się z wami Rettu. A, i jeszcze jedno. Chciałem powiedzieć, że od ostatniej wyprawy na Wielki Soszów pokochałem i to bardzo mocno kijki trekkingowe. Będą <laughs> teraz moim stałym, nieodłącznym towarzyszem wycieczek. Naprawdę bardzo, ale to bardzo pomagają w wyprawach i jak ktoś tam z nóżkami ma problemy czy coś, to naprawdę są super.